Istnieje!
Istnieje! Dawaj mu z wypłaty pieniądze, kupuj mu prezenty! Włóż go, kurwa!
On!
Krowy, kurwa, dojcić! Idź do Adama, rucham cię w aucie, kurwa! Dlatego tym autem nienawidzę tym autem jeździć!
Czemu mnie ranisz? On nie istnieje!
Istnieje!
Nie istnieje, czemu mnie ranisz? Czemu mnie tak ranisz?
Daniel, który ci napierdalał!
On nie istnieje!
No, uderz mnie tylko, nie?
On nie istnieje!
Daniel, ko cię bił, Adam!
A ty ciągle masz jedną rzecz w łebie! Ty ciągle masz Nikolę w głowie! Ciągle tylko Nikola i Nikita, Magical i Nikita!
Brawo, wow.
Nikita i Nikita i Nikita, kurwa! Nikita taka sraka owaka!
Chciałem zrobić, to ci wszystko powiedziałem.
Co? Może nie dorwałam Nikoli, co?
Nigdy nie kochałem, a Agnieszkę to tak.
Tak nie kochałeś Nikoli, nie ty kurwa jak beczelek posrany!
Słuchaj, mnie nie przekonasz takimi rzeczami. Już nie wiesz, co masz gadać nawet. Ale pięknie się uruchomiłaś. Sylwester. Nie, za rękę mi teraz jebiesz. Teraz już nie, nie. O. Ale odjebałaś, kurde. Pięknie. A się mam głosu powoli. Z całej siły się wydarłem. I to jest wydarcie mordy przeze mnie.
Dobra, jadę, jadę, jadę.
A rób co chcesz. Nie mam głosu powoli. Teraz będę tracił głos, bo wytarłem całą pizdę. Uuu, pierwszy raz wydarłem głos. Ej, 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 nie lej, tu pies jest, kurwa! Co ty lejesz? Nawet nie piłem, tylko już powiedziałem głos.
Tak, lej! Bo chcesz zrobić siebie świętego!
To ja potrafię pić z głową, ja potrafię się napić.